Zima się już całe szczęście skończyła, nie ma już lodowych sopli. Słoneczko zaczęło ładnie przygrzewać, roślinki zaczęły się ładnie zielenić. No i ogólnie zrobiło się ciepło, jest więc to najlepszy moment, żeby zmajstrować jakiś projekcik ogrodowy. Pokażę Wam dziś zatem, jak z takich oto drutów budowlanych zrobić sobie naprawdę fajną i prostą pergolę. Jest to też jeden z tych projektów, do których nie użyłem praktycznie żadnych profesjonalnych narzędzi poza spawarką, a to głównie dlatego, że nie posiadam giętarki, więc no sami zaraz zobaczycie. Projekt w stylu MacGyvera. Zamiast giętarki użyłem koła zapasowego do mojego samochodu. Do tego jeszcze drzwi od szafki kuchennej i parę wkrętów. No to zaczynamy. Z drutu wiązałkowego, takiego jakiego się używa przy robieniu zbrojenia do fundamentów, zrobiłem pętlę na krawędzi koła zapasowego, tak jak widać na filmie, a następnie koło unieruchomiłem za pomocą kawałka prętu i łoma wbitego w ziemię. Tak powstała elegancka giętareczka. Obręcze do mojej pergoli wykonałem z drutu o grubości, o przekroju 1 cm. Długość takiego kawałka drutu była nieco większa niż obwód mojego koła zapasowego. Po wykonaniu obręczy należało je odpowiednio przyciąć, tak żeby pozbyć się naddatku materiału i zespawać. Wykorzystałem więc to samo koło. Jak widzicie, skonstruowałem drugie urządzenie, nawet nie wiem jak je nazwać, w którym po prostu umieszczałem obręcz, zaznaczałem sobie, gdzie ciąć i spawałem. To urządzenie przytrzymywało mi obręcz we właściwym miejscu i dzięki temu mogłem wszystko ładnie wyspawać.
1964 roku. Do spotkania twarzą w twarz śmiałych poszukiwaczy przygód jednak nie doszło, bo dzień wcześniej Speke zginął w tajemniczych okolicznościach.
Obręcze wykonane, zespawane, czas na słupki do pergoli. By nadać im odpowiednie kształty, znów musiałem skonstruować giętarkę. Tym razem wykorzystałem drzwi od szafki kuchennej, kawałek sznurka, ołówek i parę wkrętów. Jak widzicie, za pomocą sznurka i ołówka wykonałem piękny łuk. Następnie w zaznaczoną linię wkręciłem wkręty i proszę, giętarka w stylu MacGyvera działa.
W środę 10 lipca 1996 roku ładujemy cały nasz bagaż na wielką ciężarówkę. A sami zajmujemy miejsca w autach Wiktora i policjantów strajkowych. Jedziemy tą samą drogą.
Którą poznałem już 2 dni temu. Toyoty z łatwością dają sobie radę w podmokłym terenie, ale kierowca ciężarówki musi z pewnością poćwiczyć.
Wygięte słupki wbiłem w ziemię, wypionowałem, zaznaczyłem sobie odległości tak, żeby w każdym miejscu wskazywały mi ten sam punkt i przyspawałem do nich obręcze. Z tym, że strasznie upierdliwe to było, bo ta pierwsza obręcz bardzo mi spadała z pergoli, więc wykorzystałem drut wiązałkowy, żeby ją przytrzymać. Tak, dla pewności jeszcze każdą obręcz, mimo tego, że niby mierzyłem, to dodatkowo wypoziomowywałem. Czubki pergoli to już była łatwa sprawa. Odpowiednio je przyciąłem, zespawałem, a na sam czubek miałem taką jedną szyszkę, więc też ją wspawałem. No, mi się podoba, wygląda ładnie. Możecie ją zobaczyć na końcu tego filmiku. Okazało się, że konstrukcja takiej pergoli nie jest niczym trudnym ani pracochłonnym, więc tak się rozpędziłem, że wystrugałem 3 takie pergole. Są one o niebo bardziej stabilne niż te, które możecie kupić w sklepie i o wiele bardziej wytrzymałe od tych takich hipermarketowych skręcanych, które moim zdaniem nie nadają się do niczego. No i nie były takie drogie w budowie, bo materiał na wszystkie trzy kosztował, ja wiem, nie więcej niż 120 zł. Czyli znacznie mniej niż jedna solidna pergola, którą można kupić w specjalistycznym sklepie. I to tyle. Pergole prezentują się ok i spełniają swoją funkcję, świetnie podtrzymują róże, które właśnie możecie oglądać. No i cóż, jeśli się Wam podobało, subskrybujcie kanał i do następnego filmiku. Cześć!